Tenis to nie tylko agresywne forehandy, wygrywające backhandy, asy serwisowe i okrzyki. Tenis to też twarze, agresywne miny i zaciśnięte zęby. Przeprowadziliśmy rozmowę z groźną twarzą tegorocznej edycji Pekao Szczecin Open, ale groźną chyba jednak tylko na plakacie i na korcie. Jan, jakie uczucia towarzyszą byciu twarzą turnieju?
How does it feel to be a face of a tournament? You're looking at us from every poster.
Patrzysz na nas z każdego plakatu.
Yeah, it feels actually it feels great because I'm not used to to be on the on the billboard like like I am now.
Świetne uczucie. Nie jestem przyzwyczajony do bycia na plakatach. Jestem bardzo dumny.
So actually, I'm very proud and it feels it feels pretty good.
Na plakacie wyglądasz bardzo groźnie, jakbyś chciał zabić rywala. Czy groźna mina to nieodłączny element twojego agresywnego tenisa?
I don't know if it's because my tennis is aggressive, maybe the sun was shining to my face <laughs> also, but uh, I think it's the like uh, normal face of each tennis player because we like.
Może to mój agresywny tenis, a może słońce świeciło mi po prostu w oczy. Ale jeśli popatrzysz na zdjęcia tenisistów, wszyscy tak wyglądają, kiedy grają. Nie byłem zły, może po prostu chciałem zagrać winnera. Czyli nie da się grać agresywnego tenisa z uśmiechem na ustach. Chyba nie bardzo.
I think it's tough, yeah, because if you if you look to the other pictures, everybody has some kind of uh, different face.
Jeśli chcesz grać agresywny tenis, musisz być całkowicie owładnięty przez agresję. Oczywiście tylko podczas gry.
Yeah, you, you look great on the poster. Have you thought about career of a photo model after you're done with tennis?
Świetnie wyglądasz na plakacie. Myślałeś może o karierze fotomodela?
No, no, I never, I never think about it.
Właściwie cała ta sytuacja bardzo mnie zaskoczyła.
Uh, I was, I was actually a bit surprised because.
Nigdy nie myślałem o karierze fotomodela.
Uh,
Did it add anything extra to your participation in this tournament, being the face of the tournament?
Czy czułeś się odpowiedzialny za turniej?
Did you feel responsible for the tournament?
Myślałeś, Boże, jeśli odpadnę w pierwszej rundzie, turniej pozostanie bez twarzy.
Did you think, oh, if I'm out, like the tournament, the tournament will have no face at all?
To by było jak odciąć mu głowę.
no, I mean, of course, I didn't wanna lose first round because, um, I wanna play as, as good as it's possible.
Nie chciałem przegrać w pierwszej rundzie, ale ćwierćfinał jest chyba okej. Nie czułem się odpowiedzialny, ale po zwycięstwach byłem podwójnie szczęśliwy.
And I lost today quarter, so it was actually it was okay result.
Now, even you're out, maybe you wanna stay till the end of tournament, being respo- feeling responsible as the face of the tournament.
Czy nawet po porażce zostaniesz, aby wypełnić sumiennie obowiązki twarzy turnieju?
Uh, yeah, I would like to stay, uh, because I like the tournament.
Bardzo lubię ten turniej, także chętnie bym został, ale niestety w przyszłym tygodniu gram turniej na innej nawierzchni, także muszę jechać wcześniej, żeby przygotować się.
And but, um, as I play next week a tournament, uh, in, uh, hardcourt, which is different surface.